Przysięgam na wszystkie testamenty, że ujawnię prawdę o tej łasce zwanej przyjaciółką Oliwii. Nieważne, jak bardzo desperackich kroków będę musiała się podjąć.
Angela, chodź, pokażę ci coś.
Dobra.
Zobacz.
A gdzie są te zdjęcia?
Witamy w kolejnym wydaniu Mixownik News.
No właśnie.
Już czternastego stycznia startuje nowy siostrzany kanał Mixownik T sześć, a mianowicie
Tak po prostu zniknęły, a konto Julki dalej się trzyma.
Czyżby jednak się wystraszyła naszej wizyty?
Mixly. Programy, jakie będą w Mixly, to promowanie kanałów, Mixly Lotto, Pograjmy, Mixly
Być może. Albo postanowiła zatrzeć ślady przed nami.
I co teraz?
Muzycznie, Mix Afery, Mixly Live, Wspominanie, Oprawy i wiele innych.
Nie udowodnimy tego, że Julka jest winna.
Niestety, na razie nie.
Planowane
Trochę nudno gra się w Minecrafta samemu. Jarek to potrafił odwalić niezłe akcje, no ale nie, ta kobieta nadzoruje jego życiem. Jak ja mam przestać o tym nie myśleć, skoro mowa tu o moim najlepszym przyjacielu?
Witaj, Max. Wiedziałeś o tym, że zdjęcia, które Julka udostępniła, nagle zniknęły?
Jak to zniknęły? Dostała bana?
Nie.
Może je usunęła czy coś.
To na pewno jakiś podstęp. Nie chce mi się wierzyć, że usunęła te zdjęcia, bo okazała skruchę za to, co zrobiła.
Nawet jeśli byłaby to prawda, i tak już bym do niej nie wróciła. Ta gnida jedyne co mi udowodniła to swą fałszywość i tak łatwo tego nie zmyję.
I bardzo dobrze. Trzymaj się od niej tak daleko, jak to możliwe.
Teraz zdałam sobie sprawę, że Julka po prostu wykorzystała mnie do osiągnięcia sławy.
O czym ty mówisz?
Wiesz, ja i Julka mimo że chodzimy do tej samej klasy od jakiegoś czasu dopiero niedawno się ze mną zakumplowała. Akurat wtedy, gdy miałam piętnaście tysięcy obserwujących na TikToku. Ona z kolei miała mniej niż tysiąc, więc poprosiła mnie o pomoc w zdobyciu sławy, ale jak widać stałam się dla niej bezużyteczna i wbiła mi nóż w plecy.
Tak, masz rację. Julka wykorzystała cię. Nie liczyłaś się dla niej ty, a twoja sława.
Teraz żałuję, że jej pomogłam w tym.
Nie przejmuj się. Nie miałaś pojęcia, że zostaniesz oszukana.
Może masz rację.
Niemożliwe. To U F O. Tym razem to naprawdę oni.
Gdzie on jest? Zaraz mu kolacja wystygnie.
Chyba idzie.
Cześć rodzinko. Mam dla was cudowną wiadomość.
Hem?
Zobaczyłem kosmitów, a raczej ich statek.
No nie, znowu ci kosmici.
A myślałem, że już tobie przeszło, tato.
Co ty? Ja chcę w końcu udowodnić istnienie obcej cywilizacji i chyba wreszcie mam okazję.
To niemożliwe, że ojcu znowu odwalił na punkcie kosmitów.
Przynajmniej wiem już, po kim mam pasję do science fiction.
Czy to możliwe, aby Marek zobaczył U F O?
Wątpię. Jak już mówiłem, szanse na to, że kosmici naprawdę nas odwiedzą, są co najmniej wątpliwe.
I co? Znowu będziesz próbował wyjaśnić ojcu, że się myli?
Oczywiście. Ostatnim razem poważnie mu odbiło na tym punkcie, lepiej aby drugi raz już do tego nie doszło.